Tajemniczy świat dżdżownic. Rozdział jeden. Dziwna kałuża w parku. Był ciepły wiosenny poranek, a rodzeństwo Gabrysia i Tosia właśnie kończyli śniadanie. Pójdziemy do parku? Zapytała Gabrysia, poprawiając swój słomkowy kapelusz. Pewnie, odparła Tosia, pakując do kieszeni lupę i notes. W parku ziemia była jeszcze wilgotna po nocnym deszczu, a na ścieżkach lśniły kałuże. W jednej z nich dzieci zauważyły coś niezwykłego, mnóstwo wijących się, różowych stworzeń. To dżdżownice, powiedziała Gabrysia. Mama mówiła, że wychodzą na powierzchnię po deszczu. Tosia przykucnęła i spojrzała na nie przez lupę. Ale dlaczego wychodzą z ziemi? Zapytała, drapiąc się po głowie. Może się dowiemy, odpowiedziała Gabrysia z błyskiem w oku. Rozdział dwa. Spotkanie z panem Glistkiem. Nagle jedna z dżdżownic poruszyła się dziwnie. Była większa od innych i jakby świeciła. Gabrysia i Tosia nie mogły uwierzyć własnym oczom, gdy dżdżownica przemówiła. Witajcie, mali odkrywcy. Nazywam się pan Glistek i zapraszam was do mojego świata. Zanim dzieci zdążyły coś powiedzieć, poczuły, jak ziemia pod nimi się zapada. Zjechali w dół jak na zjeżdżalni i wylądowali w podziemnym tunelu pełnym światełek i dżdżownic. To nasz dom, powiedział pan Glistek, machając swoim małym ciałkiem. Rozdział trzy. W laboratorium dżdżownic. Pan Glistek zaprowadził dzieci do podziemnego laboratorium. Na ścianach wisiały mapy gleby, mikroskopy i tablice z rysunkami korzeni. Czy wiecie, że dżdżownice są głębowymi superbohaterami? Zapytał. Superbohaterami. Zdziwiła się Gabrysia. Tak. Kopiąc tunele, pomagamy napowietrzać glebę, dzięki czemu rośliny mogą lepiej rosnąć. A jedząc resztki roślin, tworzymy humus, to taka bardzo żyzna ziemia. Tosia zapisała wszystko w swoim notesie. Czy to dlatego, że macie specjalny żołądek? Pan Glistek skinął głową. Tak, mamy specjalny mięśniowy żołądek, który mieli jedzenie, pomagając przetwarzać je w coś pożytecznego dla ziemi. Rozdział cztery. Królowa dżdżownic i wielki problem. W pewnym momencie do laboratorium wpadła inna dżdżownica z wieścią, że królowa dżdżownic chce się z nimi zobaczyć. Dzieci ruszyły za panem Glistkiem do ogromnej komnaty, gdzie na tronie z korzeni siedziała królowa. Witajcie, ludzkie dzieci, zaczęła.
Mam problem. Ludzie wyrzucają do ziemi śmieci, które zatruwają naszą pracę. Bez zdrowej gleby wasze rośliny mogą przestać rosnąć. Gabrysia i Tosia były przerażone. Co możemy zrobić? Zapytały. Opowiedzcie innym, jak ważne są dżdżownice. I pomóżcie nam zebrać toksyczne odpadki z lasu. Rozdział piąty. Akcja ratunkowa. Dzieci wraz z dżdżownicami wyruszyły na powierzchnię. Po drodze pan Glistek opowiadał kolejne ciekawostki. Czy wiecie, że mamy pięć serc? Pięć? Zdziwił się Tosia. Tak, to pomaga nam dobrze pompować krew w naszym długim ciele. Na miejscu dzieci zauważyły mnóstwo plastikowych butelek i kapsli. Z pomocą dżdżownic i ich tuneli udało się zebrać śmieci, które potem posegregowali. Rozdział sześć. Powrót na powierzchnię. Po zakończonej akcji królowa dżdżownic podziękowała dzieciom, a pan Glistek wręczył im specjalne odznaki w kształcie dżdżownic. Pamiętajcie, wasza przygoda się dopiero zaczyna. Opowiedzcie wszystkim, jak ważna jest zdrowa gleba i nasza praca. Gabrysia i Tosia obiecały, że będą to robić. Gdy wróciły do domu, natychmiast zaczęły rysować plakaty z hasłem „Szanuj dżdżownice, one ratują świat”. Od tej pory park stał się ich ulubionym miejscem, a każda kałuża przypominała im o ich niezwykłych przyjaciołach spod ziemi. Epilog. Klub Młodych Glistologów. Gabrysia i Tosia założyły w szkole Klub Młodych Glistologów, gdzie opowiadali o dżdżownicach i organizowali akcje sprzątania lasu. Dzięki ich wysiłkom coraz więcej dzieci zaczęło dbać o środowisko, a dżdżownice mogły spokojnie pracować nad swoją misją ratowaniem ziemi. I choć Tosia wciąż zastanawiała się, jak to możliwe, że dżdżownica potrafiła mówić, wiedziała jedno: te różowe stworzonka są prawdziwymi bohaterami naszej planety. Drodzy słuchacze, jeśli bajeczka wam się podobała, proszę polubcie tą bajkę. Każde polubienie sprawia, że bajka trafia do jeszcze większej liczby dzieci i rodziców, którzy mogą czerpać radość i naukę z naszych opowieści. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi bajeczkami i jako pierwsi otrzymacie powiadomienia o nowych bajkach, które dla Was przygotujemy.